Dziękuję bardzo. Dobry wieczór. Szczęść Boże w pracy wszystkim badaczom, którzy badają. I bardzo dziękuję organizatorom, gospodarzom tej konferencji za to, że działają. I ja jestem pewien, że ojczyzna wam tego nie zapomni. Naprawdę tak jest. Naprawdę tak jest. Dlatego strasznie mnie boli, to jest marginalna uwaga i nie po to tutaj stanąłem, żeby tę uwagę wypowiadać, ale tak strasznie mnie boli, jak pan profesor Gliński mówi, polski rząd, polskie władze, to i tamto. No jeżeli się będziemy umawiać kurtuazyjnie, nazywać ten tubylczy warszawski rząd, tę administrację polskim, to y, może ostatni gasi światło i wyjdźmy stąd szybko. To nie dowcip. Ja myślę, że, że już y, nie ma czasu na kurtuazję w takich sprawach i że właśnie wydaje mi się, ta konferencja jest, tworzy takie miejsce, w którym można po imieniu różne rzeczy nazywać. Teraz jaki ja mam tytuł, żeby tutaj Państwu zabierać czas? Jestem magistrem polonistą i bywam reżyserem filmowym, a nie badaczem, więc ja niczego nie badam. Ja tylko czytam. Ja jestem tylko konsumentem waszych prac, publicystyki, która mi przybliża dorobek poprzednich konferencji. Ja tylko jestem obserwatorem i, i marginalnym uczestnikiem życia publicznego i jako taki tutaj głos zabieram. Otóż, przechodząc do adremu, jednej rzeczy się nie mogę nadziwić. Nie mogę się nadziwić, że po tym jak rok temu pan profesor Cieszewski wygłosił tutaj szereg ważkich słów i cały kraj dowiedział się o brzozie. I brzoza była wałkowana wzdłuż i wszerz przez tygodnie, codziennie, przez miesiące, co drugi dzień i do dzisiaj brzoza jest na wokandzie. I wszyscy słyszeli, kto nie słyszał o brzozie, niech podniesie rękę. Nikt, prawda? A jednocześnie ten sam pan profesor Cieszewski opowiedział o śniegu i ja zorientowałem się między innymi dzisiaj tutaj, że nawet w tym elitarnym gronie margines społeczny, tak, oszołomy zainteresowane tą sprawą, wcale nie wszyscy słyszeli o tym, co pan profesor Cieszewski o śniegu, o ostatnim śniegu w Smoleńsku powiedział. Słucham?
Na drugiej. Na drugiej. Na drugiej. No właśnie, a właśnie tak to było, że przyjechał tutaj rok temu i powiedział, rok temu myliłem się, bo zdawało mi się, że to śnieg. A teraz, ja oczywiście streszczam wypowiedź pana profesora, powiedział, a teraz nie zdaje mi się, żeby to był śnieg, zdaje mi się, że jest to, cytuję, coś ludzką ręką uczynionego. Prawda? Proszę państwa, pan profesor Cieszewski dzisiaj powtórzył to samo, tylko że jeszcze bardziej owinął w bawełnę naukową, prawda? Jeszcze bardziej owinął w naukową bawełnę, także część z państwa nawet też tego dzisiaj nie zauważyła. Co to jest z tym śniegiem? Otóż, proszę państwa, z tym śniegiem ni mniej, ni więcej to jest tyle, że jeżeli pan profesor Cieszewski się nie myli, a tu nie może być mowy o pomyłce, ponieważ pan profesor właściwie nie przedstawia żadnej hipotezy nawet, tylko przedstawia nam pewien fakt, pewną konstatację, co do której nie może być dyskusji. Przypomnę, jest to konstatacja polegająca na zestawieniu zdjęcia satelitarnego z piątego kwietnia, na którym widzimy ostatni śnieg w oblasti smoleńskiej. I tak się składa całkowitym przypadkiem, jak się mówi po świecku, że ten ostatni śnieg, ostatnia łacha śniegu leży na przyszłym pobojowisku smoleńskim piątego kwietnia. I pan profesor Cieszewski zestawia to zdjęcie, nakłada jedno na drugie na zdjęcie wykonane już po tak zwanej katastrofie i konstatuje, ten śnieg, nie śnieg, przykrywa wszystkie duże szczątki wraku. Tak? I pan profesor Cieszewski, pamiętam taki dowcip przed rokiem, powiedział, no naukowiec, badacz musi postawić pytanie, czy śnieg przyciąga aluminium, tak? Bo pan profesor unika konkluzji. No ale są właśnie różne powinności. Są powinności badacza, naukowca i ja doskonale rozumiem, że panowie, państwo nie, jak to się mówi w zagranicznym języku, nie skaczecie do konkluzji, prawda? Ponieważ jesteście badaczami i w związku z tym stosujecie tutaj aparat badawczy. Są zatem wasze powinności, są powinności polityka. I ja znam tę szkołę jazdy, że politycy powiedzą, są rzeczy, o których dziś nie powinniśmy mówić, gdyż to zaszkodzi sprawie. Gdyż zostaniemy wariatami, jeśli przedwcześnie powiemy o tym, co w rzeczywistości wynika z takich konstatacji. Ja znam tę szkołę jazdy, ale zwracam uwagę na to, że wariatem zostaje każdy, <laughs> kto się zgłosi do udziału w takiej konferencji, niezależnie od tego, jakie standardy naukowe, prawda, będzie trzymał. A zatem, proszę państwa, Ja, nie mając ani powinności badacza, ani powinności polityka, chciałbym stwierdzić, że jeśli ma znaczenie to, co powiedział pan profesor Cieszewski przed rokiem i co powtórzył dzisiaj, to wszystkie inne pasjonujące referaty mają wtedy pozór, no, dorabiania skomplikowanych obliczeń do układu ptolemejskiego. Państwo pamiętacie, że zanim Kopernik rzecz postawił z głowy na nogi, wszystko się zgadzało. Wszystko się zgadzało w tych wyliczeniach. Układ ptolemejski prawie w stu procentach opisywał rzeczywistość, prawda? I teraz ja
Żebyśmy trochę konkrety, proszę pana, bo troszeczkę mamy mało czasu, a tutaj pan reżyser jest łaskaw trochę długo ciągnąć.
najmocniej przepraszam, najmocniej przepraszam, ale dzielę się przekonaniem, że to jest najważniejszy punkt zeszłorocznej konferencji, tegorocznej konferencji. Tak, pan to już, pan to już wie, pana to już nudzi. Bardzo przepraszam wszystkich, których to już nudzi, ale stanąłem tu przed państwem, żeby powiedzieć, że nie rozumiem tego faktu, że państwo temu nie poświęciliście chwili uwagi i że także w tych czterech ścianach ta konstatacja pana profesora wygląda na to, że przeminie bez żadnego echa. Została ona przemilczana zgodnie i przez Gazetę Wyborczą, i przez Gazetę Polską, i to także jest fakt, który powinien być zastanawiający. Dlatego, że jeżeli by to było nieważne, gdyby to była pomyłka ekscentrycznego naukowca, no to jedna z tych gazet powinna albo to wyśmiać, albo o tym poinformować. Tak? Jest cisza w eterze. Jest cisza w eterze. I konkluduję, najmocniej przepraszam, że zająłem aż tyle czasu, bardzo przepraszam, odpowiadając na pytanie, czy warto organizować następną konferencję z cyklu, upraszam i błagam, żebyście panowie nie rezygnowali z tego, ale namawiam na to, żeby konstatacji profesora Cieszewskiego poświęcić osobną część tej konferencji i żeby poddać ją próbom intelektualnym i badaniom innych naukowców. Dlatego, że jeżeli to nie ma znaczenia, no to niech to zostanie głośno powiedziane. Jeśli zaś ma, no to jałowa jest praca polegająca na poruszaniu się w salonie krzywych luster i ustalaniu na podstawie jednych odbić tego, co też może być rzeczywistością w drugim krzywym lustrze, jeśli cała sytuacja smoleńska była inscenizacją. Jeśli, mówię jeśli, bo to wynika z konstatacji profesora Cieszewskiego. Oddaję panu głos.
Nie, to, to przewodniczącemu należy.
Tak, dziękuję.